Ja! Ile diaksów! Siemaneczko, tutaj Marcel Gra i dzisiaj zaprezentuję wam możliwość tworzenia e, mapy w Minecrafcie jeden kropka osiem, co zostało bardzo fajnie dodane. Aby stworzyć taki swój mm, wyjątkowy świat, e, że tak się wyrażę, wchodzimy, e, gdy tworzymy świat, wchodzimy w więcej opcji świata, tryb świata, dostosowany, klikamy dostosuj i wyświetlają nam się różne e, poziomy e, i tutaj sobie możemy ustawić, jaki ma być poziom morza, jaskinie, czy się mają renderować wioski, wąwozy i tak dalej. Ustawmy sobie na przykład poziom morza jeden. Em, liczba lochów, ile ma być lochów. Tutaj jest naprawdę masa tych pokręteł. E, Ustawmy sobie taki, ustawmy sobie może losowo wszystko. I zobaczymy, jaki nam świat tworzy. Losujmy, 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 losujmy. Dobra, idźmy dalej. Następna strona. Yy, w jakim stopniu ma się render, renderować ziemia, żwir, granit, andezyt, ruda węgla, ruda żelaza, złoto i tak dalej. Najlepszej, mi najbardziej mi się podoba ruda diamentu. Ustawiamy wszystko na maksa, yy, najmie-, największa wysokość zero. I gdy tworzymy właśnie coś takiego, wszędzie y, są diamenty. Naprawdę to jest tutaj, mm, tutaj się nie bawiłem tym. Y, nie wiem, nie wiem, o co tutaj chodzi, ja tutaj nic nie ruszałem. Tutaj również nic nie ruszałem, bo też nie wiem, o co tutaj chodzi. Ale naprawdę, tutaj możemy sobie robić zarąbiste rzeczy. Wąwozy. Hmm. Czekajcie ze dwóch. Dobra, jestem. Y, I wąwozy. Możemy tutaj ustawiać e, liczba lochów. Ustawmy sobie na przykład sto. No rozumiecie, o co chodzi, że możemy sobie ustawiać świat tak jakby mm, pod e, nasze widzimisię. E, możemy sobie tutaj ustawić, o, wybiorę sobie taki piekielny świat, oceany lawy, e, jeziora lawy, jeziora wodne, nie, twierdze kopalnie, podwodne świątynie. O, wezmę sobie oceany lawy, zobaczę, co to jest. I wezmę sobie e, dostosowany, gotowy, wezmę sobie świat e, creative i zobaczymy, jaki nam świat wygenerowało.
Dobra, patrzcie, mamy ten nasz świat. Patrzcie w ogóle na to. E, nie ma nigdzie w rzek, e, a zamiast rzek, rzek są na przykład, nie wiem, jeziora lawy. To jest zarąbioza. Sorry za lagi, ale e, jeden osiem strasznie jeszcze laguje. Powinni to po, jeszcze tego nie naprawili. I wkopmy się na przykład w ziemię. E, sprawdźmy, jak się nam ustawiło to całe. Tutaj w ogóle dodali jakieś nowe bloki, ja się, ja się w tym nie orientuję. I ogólnie sprawdźmy. Wow, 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 wow. Sorry, sorry, sorry za lagi. Hmm. Oj, patrzcie, patrzcie, ile mamy tutaj diamentów. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, no i tutaj jest naprawdę tego masa, masa tego jest naprawdę. Patrzcie, patrzcie, patrzcie tylko, ile tego jest. Mm. Jasność. Jaskrawa, gdzie to? Jaskrawa, o, dobra. I patrzcie. Tego jest naprawdę masa tutaj. Patrzcie, ile diaksów. I ogólnie w ten właśnie oto sposób, yy, yy, no, szybko. Zabrakło mi słowa. Możemy tworzyć świat na e, swoje widzimisię w Minecrafcie jeden kropka osiem. Ale czy będę robił taki konkretny przegląd, to nie wiem. Chyba zrobię tylko coś takiego, ale takiego konkretnego przeglądu nie będę robił, bo po prostu to wymaga masy czasu. No i wiecie. Ale naprawdę patrzcie, tego jest naprawdę m- dużo. Można się, można się w obrzydliwy sposób wzbogacić diamentami. Trzymajcie się i naprawdę jeden osiem jest naprawdę zajebiście dostosowane i tak dalej. Trzymajcie się i cześć!